Witam wszystkich. Dziś znajdujemy się na sesji z kolejnym motocyklistą, a będziemy robić takie zdjęcia. Nie zabraknie również wywiadu w tym filmie, więc zapraszam do oglądania. Ok, czas na krótki wywiad. Jest z nami właściciel. Adam jest pierwszym Polakiem, który wystąpił w Mistrzostwach Świata Wheelie, czyli w jeździe na jednym kole.
Siema, nazywam się Adam Gutkowski. Startuję w zawodach w Anglii. Zawody polegają na biciu rekordu Guinnessa prędkości motocykla jadącego na jednym kole, tak zwane Mistrzostwo Świata Wheelie. Tym motocyklem będę w tym roku startował w klasie wolnossącej, czyli klasie bez takich dużych modyfikacji jak turbodoładowanie, podtlenek azotu czy kompresor.
Opowiedz coś o tym motocyklu. Co to jest za model i jaką ma pojemność?
To jest Suzuki G S X R tysiąc, rocznik dwa tysiące czwarty, model K cztery. Moc jeszcze nie wiem jaka jest, bo były tylko przeprowadzone modyfikacje, takie jak zmiana układu wydechowego, yy, zmiany z komputera, dokładnie oprogramowanie w komputerze, filtr powietrza jest zmiana na firmy K N sportowy. Do tego jeszcze jest zębatka zdawcza, dwa razy mniejsza, czyli motocykl jest zrobiony, żeby lepiej na jedno koło wstawał, ale przez to ma mniejszą prędkość maksymalną. No i tak samo zmodyfikowałem hamulce. Zaciski są od Yamaha R jeden, R N dwanaście, tarcze hamulcowe od Hayabusy trzysta dwadzieścia, cenie są trzysta, przód w oplocie, tylna tarcza firmy Galfer. No i to wszystko w sumie z takich modyfikacji.
Ok, dziękuję Ci bardzo, Adam, za udzielenie wywiadu i życzę Ci szerokości.
Również dziękuję, pozdrawiam, cześć.